Drodzy widzowie, witam Was na swoim kanale Z Wiednia do Krakowa, gdzie mówię o wszystkim i o niczym. Dzisiejszy odcinek, który już jest drugi w tej serii, poświęcam tożsamości Austrii. Ostatnio skończyliśmy na tym, że po pierwszej wojnie światowej nastąpił wielki, wielki kryzys tożsamości Austrii. I najlepszym odzwierciedleniem tego faktu jest Republika Niemieckiej Austrii. Utwór polityczny, który istniał tylko rok, może nawet mniej. Od razu po wojnie, pierwszej wojnie światowej, niemiecka część Austro-Węgier, i widzimy to tu na mapie, wszystkie kolorowe terytoria, stwierdzili, że samodzielnie nie są w stanie przetrwać. Po pierwsze się bali po prostu wrogo nastawionych sąsiadów, których się zemszczą, zemszczą, albo też ekonomicznych problemów, wąskie gardło. Trzeba pamiętać o tym, że Wiedeń to był centrum wielkiego imperium i na przykład przemysł był w dużej mierze w Czechach, czyli wszystkie zasoby zostały w dużej mierze też importowane i to wszystko po pierwszej wojnie światowej odpadło. Szokowa reakcja, albo nawet racja stanu całej politycznej elity Austrii był, żeby po prostu przyłączyć do Niemiec, do wielkiego wtedy już brata Niemiec. Um, I to jednak, jak zaraz zobaczymy, zostało zabronione. Ja chciałbym tu jeszcze zwrócić uwagę na jeden aspekt, to całkowicie odejście od monarchii. Po pierwszej wojnie światowo, światowej została zabroniona rodzina Habsburgów i cała szlachta została delegalizowana, czyli tytuły szlacheckie zostały zabronione przez ustawy, które nawet ma rangę konstytucyjną. To jest bardzo ciekawe, bo w Niemczech tego nie mamy. W Niemczech do tej pory można mieć tu tytuły szlacheckie, w Austrii tego nie wolno mieć. Jest to ciekawy element, um, czyli wojna się kończy, chęć przyłączenia do Niemiec jest i równocześnie całkowicie odejście od monarchii, wypieranie, wypieranie um, historii.
Potem jednak był traktat w Saint-Germain. Niemcy mieli traktat w Versailles, no i Węgry w Trianon. Czyli traktat w Saint-Germain, tu bardzo mocno w tle, albo może nawet nie w tle, jawno, tu um, dawał kierunek Woodrow Wilson z jego czternastoma punktami, które były mocno oparte na niepodległości narodów. I, ale też, drugi punkt, zabroniono przyłączenie do Niemiec. Czyli ta Republika Niemieckiej Austrii, którym, której jedyny sens istnienia był, żeby, żeby no, powiedzmy średnioterminowo przynajmniej przyłączyć do Niemiec, jednak to już nie było możliwe po, tej, po tym traktacie. Ale Austria, oprócz tego, że oczywiście straciła swój terytorium, Austro-Węgier, straciła jednak też dużo terytorium i dużo ludności niemieckiej. To też jest ciekawe i trzeba na to zwrócić uwagę. Widzimy te niebieskie, mam nadzieję, że widzicie kursor, czyli żółte terytorium to są, to jest kraj Sudetów, stracono. Potem tu niemieckie Czechy też stracono. Tu południowy Tyrol, a Dolna Styria, to wszystko odpadło. To było około trzy i pół miliona mieszkańców, którzy już mieszkali potem poza Austrią. I ta nowa Austria w, w tych granicach, to widzimy na te czerwone, tą czerwoną linijkę. I to jest granica, jak ona istnieje do tej pory. Dobrze, czyli bardzo ważne. Traktat w Saint-Germain. Austria nie może to przyłączyć do Niemiec. W, w wyniku tego powstała polityczna elita, która walczyła o, o istnienie Austrii. I tu warto trochę, może parę minut poświęcać austrofaszyzmie, który jest bardzo, można powiedzieć, ambiwalentny fenomen w historii Austrii. Nie, nie jest to coś, czym można się chwalić, no, był, był to faszyzm, ale był to faszyzm antyhitlerowski, faszyzm, który walczył o niepodległość Austrii. Dlatego jest on właśnie tak ambiwalentny. Um, wtedy był kanclerz Dollfuss i kanclerz Schuschnigg i oni mówili, też bardzo ciekawe, Austria, tak, my jesteśmy Niemcami, należąc, należącymi do narodu niemieckiego, ale my jesteśmy lepszymi Niemcami. Czyli było takie przekonanie, że Austria nale- należy do tej wielkiej rodziny niemieckiej, jednak jest lepszym członkiem tej rodziny. To możemy jeszcze mieć znaczenie podczas wojny, do tego jeszcze wrócimy. Um, Ten austrofaszyzm jest naprawdę ciekawym zjawiskiem, bo można powiedzieć, że jest on trochę nałożony. Ja nie jestem historykiem, dlatego teraz nie wiem, na ile ten austrofaszyzm był popierany przez Austriaków. Wiem jednak, że bardzo duża część Austriaków jednak chciała przyłączyć do Niemiec. I to, to przyłączenie, ta anekcja wręcz, no, nastąpiło w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, kiedy wojsko, wojsko niemieckie wkroczyło do Austrii i zostało bardzo serdecznie przyjęte. Ludzie radowali się głośno na ulicach, są to zdjęcia, czyli Austriacy się cieszyli, że hitlerowcy wkroczyli. Ponieważ, i teraz trochę wrócąc do tego, co Schuschnigg mówił, Austriacy byli przekonani, że przyłączą do Wielkiego Niemiec jako ta lepsza część, czyli przyłączą ci lepsi. I to był, to był pewien awans od małego kraju, otoczono przez, otoczony przez wrogów, a nagle przyłączy do Wielkich Niemiec i będzie tam wiodącym narodem. Takie było przekonanie trochę. Ale bardzo szybko pojawiło, pojawiło się rozczarowanie, bo Hitler traktował Austrię bardzo prowincjalnie. Wiedeń został zdegradowany do, um, do miasta prowincjalnego, czyli od dawnej stolicy Wielkiego Imperium do prowincjalnego miasta. I to się nie podobało Austriakom, że zostali tak, tak źle traktowani. Ale chciałbym też w tym kontekście jedną bardzo ważną rzecz powiedzieć. Austriacy we wszystkich etapach zagłady aktywnie uczestniczyli. W wojnie aktywnie uczestniczyli. To nie jest naród ofiar. I to jest jeszcze bardzo ważne, bo po wojnie przez długi czas istniał ten mit o, o, o tym, że Austria był pierwszą ofiarą Hitlera, który jednak w latach osiemdziesiątych został obalony. Czyli Austriacy chętnie przyłączyli w przekonaniu, są, że są lepszymi Niemcami, że będą grać wiodącą rolę. Potem jednak rozczarowanie.
Dobrze, podsumując, tożsamość austriacka, czyli do pierwszej wojny światowej imperium, władza albo imperium, który panował nad innymi narodami. Potem całkowite odejście od monarchii, wyparcie tego. Chęć przyłączenia, to zostało jednak zabronione. Potem austrofaszyzm, który walczył o tożsamość, o, o, o istnienie Austrii. Potem Anschluss, wielka euforia na początku, ale potem też wielkie rozczarowanie. I to jest ten moment, że znowu idealnie jest, żeby zakończyć i w przyszłym, następnym odcinku będę mówić o tożsamości austriackiej po drugiej wojnie światowej. Tradycyjnie dziękuję Wam, że słuchaliście, oglądaliście do końca. Piszcie w komentarzach, co Wam się podoba, jakie macie pytanie, co jest niepoprawne. Pamiętajcie, nie jestem historykiem. No i w takim razie trzymajcie się i do usłyszenia.